Nadeszła wreszcie chwila, kiedy mogę powiedzieć Wam, nad czym bardzo intensywnie w ostatnim czasie pracowałem. Witam Was i zapraszam na najważniejszy materiał, jaki pojawił się do tej pory na kanale. Dziś kończy się pewien etap w działalności polityki zagranicznej. Śmiało można powiedzieć, że kończy ona taki wiek dziecięcy i wkracza w burzliwe lata dojrzewania. Jaka będzie jego ostateczna forma, jaka będzie ostateczna forma kanału? Tutaj wiele, bardzo wiele zależy od Was. Jest to też świetny moment, żeby powiedzieć wszystkim widzom dziękuję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za całe wsparcie, za to, że tak bardzo wiele ludzi kibicuje rozwojowi polityki zagranicznej. Chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest to niszowa działalność dotycząca niszowej tematyki, to jednak jestem bardzo dumny z tego, co udało się osiągnąć do tej pory. Ponad 2 miliony wyświetleń, kilkadziesiąt filmów, liczba subskrybentów, która dochodzi już do 30 tysięcy, 208 tysięcy godzin odtwarzania moich materiałów. Wow! Serdecznie Wam za to dziękuję. Ale zdecydowanie największym osiągnięciem jest dla mnie to, że tak wielu z Was zdecydowało się mi zaufać. To, że już niemała i stale rosnąca grupa osób traktuje ten kanał jako bezpieczną przystań, jako merytoryczne i racjonalne źródło wiedzy, jest dla mnie szalenie ważne. Ten brak przejaskrawień, brak skrajnych opinii, on bardzo ogranicza zasięgi kanału. Ja dobrze o tym wiem, bo jednak w sieci najlepiej sprzedają się kontrowersje, ale to jedno mogę Wam obiecać, że pod tym względem kanał nigdy się nie zmieni. Zawsze będzie to bezpieczna przystań dla ludzi ciekawych świata. Pewne rzeczy pozostaną niezmienne, jednocześnie jednak bardzo wiele aspektów działania polityki zagranicznej zmieni się i to bardzo. Powiedzmy sobie szczerze, ten aspekt estetyczny działania kanału Polityki Zagranicznej pozostawiał wiele do życzenia. Dlatego tutaj zmiany chyba będą najbardziej widoczne. Mam nadzieję, że podoba Wam się studio, które przygotowałem. Wydaje mi się, że ono doskonale ujmuje klimat, wpasowuje się w klimat treści, które są przekazywane na kanale. To jednak nie wszystko, bo poprawie ulegnie cała techniczna i wizualna oprawa kanału. Mam nadzieję, że będzie to dla Was widoczne gołym okiem. Do tej pory wolałem zawsze poświęcić każdą wolną chwilę na dopracowanie treści materiału, bo zawsze to było dla mnie zdecydowanie najważniejsze, przez to forma stała w miejscu. Teraz poświęciłem troszeczkę czasu, znalazłem odpowiednie narzędzia, usprawniłem cały proces, tak bym teraz znów mógł skupić się właśnie na produkowaniu jak najlepszych jakościowo treści, ale żeby poziom całego kanału był zdecydowanie wyższy niż do tej pory. Chciałbym Was też serdecznie zaprosić na moje media społecznościowe. Nie ukrywam, że nie jestem rekinem social mediów, raczej jestem pasywnym obserwatorem, nie przepadam za tym, by udzielać się w mediach społecznościowych, ale chcę to zmienić Chcę, by w mediach społecznościowych pojawiało się więcej materiałów zza kulis, tego jak produkuje się tego typu materiały, zapowiedzi nowych materiałów, dlatego link do mediów społecznościowych znajdziecie w opisie filmu. Ok, ale wszystko to, co mówiłem do tej pory, jest tak naprawdę wstępem do najważniejszego zagadnienia. Polityka zagraniczna to moja wielka pasja, mam nadzieję, że to widzicie. Ale jest to też ogrom pracy i poświęconego czasu. Nie ukrywam, że próba sprofesjonalizowania tej działalności wiązała się dla mnie z podjęciem pewnych ryzykownych decyzji zawodowych. Stwierdziłem po prostu, że jak doszedłem już tak daleko, to byłbym głupi, gdybym nie próbował w pełni sprofesjonalizować tej działalności. Gdybym nie spróbował stworzyć sobie pracy swoich marzeń z korzyścią dla siebie, jak i dla ludzi, którzy chcą oglądać tego typu materiały. Cała praca, którą wkładałem w ten kanał przez ostatnie miesiące, przeżywa kulminację właśnie teraz, bo nie da się utrzymać tego typu działalności bez waszego wsparcia. Ile zarabia się na YouTubie? Chyba każdy chociaż raz zastanowił się nad takim pytaniem. Ja wiem, że tak ogromna platforma to różne nisze, że w różnych innych branżach te dane będą zupełnie inne. Natomiast jeżeli chodzi o kanał Polityka Zagraniczna, to te 2 miliony wyświetleń, kilkadziesiąt filmów i 3 lata publikowania to łączna kwota zarobku z reklam na poziomie 3600 zł. To wiąże się po pierwsze z tym, że kanał dotyczy trudnej i niszowej tematyki. Jest on kierowany do naprawdę wyjątkowej publiczności. Bardzo Wam dziękuję za to, że chcecie oglądać tego typu materiały. No a po drugie wiąże się to z tym, że YouTube nie lubi polityki. Bardzo często moje filmy są oznaczane jako nieodpowiednie dla reklamodawców. Od takiej decyzji platformy można się odwołać. Czasami to odwołanie jest pozytywne, ale nawet gdy tak jest, to film nie zdąży się rozpędzić, nie ma tej odpowiedniej masy, żeby sięgać po nową widownię. I żeby było jasne, nie mam zamiaru się nad sobą użalać ani pomstować na tego okropnego YouTube'a, wcale nie. Ja w pełni rozumiem platformę, która oznacza filmy dotyczące polityki jako nieodpowiednie dla części reklamodawców, bo część reklamodawców może nie chcieć, żeby ich produkty były reklamowane właśnie przy tego typu treściach. Normalne. Ja jednak nie mam zamiaru dostosowywać, modelować swoich treści do takiego czy innego algorytmu. Jest to po prostu sprzeczne z wszystkim tym, co staram się robić tutaj na kanale Polityka Zagraniczna. Jeśli gdzieś szukać pieniędzy na utrzymanie kanału, jeśli od kogoś się uzależnić, to najlepszym wyjściem jest uzależnienie się od Was, od moich widzów. Dlatego zdecydowałem się na stworzenie konta na Patronite. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że nie jest to dla mnie wyłącznie narzędzie do utrzymania, do finansowego wsparcia kanału. Chciałbym, żeby to było również narzędzie do tego, żebyśmy się lepiej poznali, do stworzenia społeczności.
Mam nadzieję, że progi, które stworzyłem oraz to, co chciałbym Wam zaproponować w zamian za wsparcie, będzie dla Was miłą zachętą. Jednocześnie chciałbym podkreślić, że wszystkie regularne treści, które do tej pory pojawiały się na kanale, będą oczywiście w otwartym dostępie dla wszystkich. Chciałbym być z Wami absolutnie szczery, dlatego od razu powiem, że jeżeli w ciągu kilku miesięcy nie uda się stworzyć takich solidnych podstaw finansowych do funkcjonowania tego typu działalności, niestety będzie ona musiała być stopniowo ograniczana. Jeśli jednak się uda, no to kto wie, gdzie jest horyzont tego, co możemy razem stworzyć. Pierwszym etapem rozwoju, który już teraz chciałbym zapowiedzieć, jest powstanie zupełnie nowego kanału, kanału anglojęzycznego. Myślę, że już teraz na kanale pojawiło się wiele treści, które warto zaprezentować szerzej, za granicą, w języku angielskim, a mnóstwo nowych pomysłów czeka na realizację. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pod koniec sierpnia lub na początku września taki kanał zacznie działać, bo musimy zacząć choć próbować opowiadać światu o rzeczywistości widzianej z naszej perspektywy. Na koniec chciałbym prosić Was o wyrozumiałość, szczególnie w pierwszym etapie tej patronite'owej przygody. Są to dla mnie nowe, zupełnie nieznane wody. Wielu rzeczy będę musiał się nauczyć, poznać, zaplanować. Zrobię jednak wszystko, co będę mógł, aby całość zaczęła działać jak najszybciej. Proszę Was zatem o wsparcie. Proszę Was o to, abyście zechcieli razem ze mną współtworzyć kanał Polityka Zagraniczna. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za wszystko i zapraszam. Zapraszam do społeczności ludzi ciekawych świata. Do zobaczenia.